Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji. Podczas eksploracji stosuję zasadę zostawić miejsce takie, jakie się zastało. Podczas eksploracji czeka dużo niebezpieczeństw, o których wiele ludzi nie ma pojęcia. Nie próbujcie tego sami. Night Urbex Stalker.
Coż to za problem?
Nie, dzięki.
Może zgrabny?
Nie, dzięki.
Lajków więcej byś dostał.
Aha.
Subskrypcji.
Fabryka celulozy, znana również jako Celsłom, była jednym z najważniejszych zakładów przemysłowych Dolnego Śląska dwudziestego wieku. Jej historia sięga początków dwudziestego wieku, a jej dzieje odzwierciedlają rozwój przemysłu celulozowo-papierniczego oraz zmiany polityczne i gospodarcze regionu. Budowę fabryki rozpoczęto w tysiąc dziewięćset jedenastym, a produkcję celulozy uruchomiono w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Początkowo wytwarzano celulozę siarczynową z drewna, głównie świerkowego. W latach trzydziestych dwudziestego wieku rozpoczęto produkcję celulozy ze słomy, co było innowacyjnym rozwiązaniem w tamtym okresie. Drewno transportowano drogą wodną Odrą, a słomę koleją. Zakład zatrudniał około sześciuset osób i był największym pracodawcą w regionie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku fabryka została przekształcona w spółkę komandytową. W tym okresie zespół fabryk zapewniał pracę przeciętnie sześciuset robotnikom i był to największy pracodawca w powiecie. Po zakończeniu drugiej wojny światowej część urządzeń fabryki została zdemontowana przez wojska radzieckie. Pomimo zniszczeń zakład został odbudowany i ponownie uruchomiony w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku jako Państwowe Przedsiębiorstwo Przemysłu Papierniczego. Produkcja koncentrowała się na wytwarzaniu tektury przemysłowej, tulei papierowych oraz sznurka papierowego. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku fabryka była częścią Zakładów Celulozy i Papieru. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku wstrzymano produkcję celulozy, a część budynków zaczęła popadać w ruinę. Mimo to niektóre hale były wykorzystywane przez inne firmy do około dwa tysiące ósmego roku. Po dwa tysiące ósmym roku fabryka została całkowicie zamknięta. Obecnie pozostałości zakładu stanowią przykład przemysłowej architektury dwudziestego wieku.
Historia fabryki celulozy to fascynujący przykład rozwoju przemysłu celulozowo-papierniczego oraz zmieniających się realiów politycznych i gospodarczych Dolnego Śląska. Mimo upływu lat jej ruiny wciąż przyciągają uwagę i stanowią świadectwo minionej świetności regionu.
Ale tu fajne kurna.
No właśnie mówię, tutaj ten, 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 ten
Pierwszy?
No to byli na tym, tak?
korytarz ten.
Tak, ale nie ten. O, patrz, jak epicko wychodzi. Patrz, ja się sam, sam się ustawię do zdjęcia.
Okej. To tam kurwa schodki jeszcze jakieś.
No, mamy to dobre. A, a jeszcze tam jest tam sala mamy, tak? Tak, tam, tam. Ja to zrobię. To zbiorniki uciekł, wiesz? Zrobię zdjęcie tego? Ja tu będę.
Aha.
Patrzcie, gdzie się łapieć, bo już przez rękawice szkło poczułem. Co to, jakiś zbiornik był? Co, co?
Tu fajnie. Tu fajnie zdjęcie wychodzi. Idziemy tą teraz. To zbiornik, ja. Co to musisz... Przeżywasz to trzeba było zdjęcie.
Później też mogli być.
No.
A, tu można już na dach wyjść,
No. To ty. A sama hali zdjęcia fajne są. No. Tak, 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 tak. Tak.
Dobra.
Oni mi wtedy nie, nie bardzo dali, kurwa, wiesz. Nacieszyć się, kurwa.
Yy, połazić, porobić zdjęć, co?
My nam się nie śpieszy, nie?
No co, yy, na dzisiaj to, to te dwie, młyn i browar i wszycho na dzisiaj będzie, tak?
O, jak my to zrobimy, to będzie dobrze. Będzie chrzest, wiesz? Czekaj, Robercik. Tam wchodzisz dalej, czy nie?
Yy, ja chcę tam jeszcze wejść zobaczyć.
Czekaj.
O, i tutaj się będziemy na
Dobra, możesz wchodzić.
O, Jajek już po, po dachu łazi? Którędy ty, Jacków, właziłeś? Tędy? A, tu.
To fajne. A, fajne, no. Dobra, ten. Teraz wchodzi tędy, tak?
Tylko pa, patrz tu w lewo, bo żartujesz.
No trudno. Teraz się żyje, mam.
No, mała strata, później prokurator minął i Andrzejowi będzie.
To dla ojca. Ciekawe, komin jest ciekawy, bo to jest komin.
Kurwa, Andrzejka będzie widać. Ja myślę, że dżem zaraz koło nie będzie. Na razie widzę.
Tam z, ko z końca dachu to tutaj ładnie można ła pewnie łapnąć.
Ojca przeszkadza, wiesz?
Tak?
Ale od tej papy daje.
Daje, ale i zapach i, i taki gorąc, nie?
Pokażę ci te schody.
To, to, to mówisz twoje słynne schody, tak?
Tak? Ja wchodzę. Ryzykujmy. Dobra, idziemy.
Nie, nie, nie mów, że tak idzie się obstrać.
Tak. A ja pójdę.
Chodź. Ja mówię, że wleźć wlazłem, ale kurwa ze schodzeniem miałem.
Ty no, tak wej, wejść jeszcze wejdziesz, ale zejść to, to idzie, idzie, zakładam, że nogi miękkie się robią.
Bardzo.
Nie, nie było, że zjeżdżałeś na dupie tego? Z tych...
Nie, kurwa, spokojnie, kurwa, chodziłem, kurwa, wiesz. Ale no, mówię wam, że kurwa.
E, mie, mie, miękko, miękkie nogi się robią, nie wątpię.
To pokażę, jak tam od dołu wejść, ja idę. Chociaż, chociaż piętro, ale ja muszę wejść.
A co, to, toż tędy idzie wejść, ej, hopy.
Ale Andrzej pokaże, mówi, że z dołu idzie, żeby nie skakać.
To można skok, skakać.
No.
Nie, tu, tu, tu nie, nie, tu, tu, tu skakać nie będziecie.
Ale dołem halu nie szliśmy jeszcze.
Dobra, tutaj tylko ostrożnie.
Tu szczerze tobie powiem, że no ta, taka ruina może lepsze wrażenie zrobi niż nie, jeden, nie jedna chata z, z wyposażeniem.
Pewnie, tylko wrażenie. Tu ta topografia tego obiektu nie jest kurwa ciekawa.
Ciekawa, no. Jake'u, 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 weźmiesz? Dzięki. Czekaj, na, na pieczkę poczekam, a tam... Tylko patrz, no patrz, bo tam żeby się nie poleciał.
Dobra. Dobrze.
To, to jeszcze tamte Andrzej schody, co teraz pokazywałeś, to jeszcze jakby jakakolwiek poręcz była, że czegoś się, się złapać, to biedy, nie?
Tak, tu kurwa tam ci nie złapiesz niczego, a to jest kurwa mówię, cztery piętra jak nic kurwa w dół.
No.
Nie licząc kurwa tej dziury, niżej.
Tak.
Zaraz podejdziemy tam bliżej, to będzie.
Eee, Jake'u, da, chodź tutaj w prawo, bo tu jeszcze jakieś schody widzę. No. Bo tu, tam masz o jeszcze jakieś schody.
Dobra.
Tylko tu pieczka patrz pod nogi.
O, tutaj graffiti dla pieczki są.
No pieczka to, to ma zajoba.
Kurwa, cztery to. O, tam sferowe. Jakieś takie, co?
Jakieś syfy.
A, dziury, kurwa.
No. Ty no to słuchaj, tu jakieś e, te e, technologiczne maszyny musiały stać, czy coś, że wiesz, e, do, do góry wychodziły, nie?
Tak, tak, kurwa, mozaicka, kurwa, ładna.
No nie?
A ja wiem, czy to kurwa warto tam, tam na dach chyba tylko. Chyba, że tutaj, o.
No to, no to ewentualnie nie tam na wprost, nie?
Piećka, patrz pod nogi. Piećka, tu patrz pod nogi, bo tam masz próg, a tutaj dziury.
A, tu jestem troszeczkę.
No.
A tutaj o, jesteśmy przy schodach.
Dobra, ja sobie zdjęcie zrobię raz.
No i co?
A, tu przy...
Tak jak patrzysz tylko o to, to już jest kurwa cztery piętra jak nic.
O to. O, z, z tego poziomu, poziomu to więcej jak cztery.
Tak. No. A jeszcze patrząc w dół, dwa piętra jak nic, kurwa.
Więcej jak cztery. W dół jeszcze co najmniej jakby piętro, piętro dwa.
No.
Tak samo jak w tym, w między a tej, tej gorzelni. Ten najwyższy budynek, to też nie byliśmy yy, na samej górze, bo nie szło wejść. Ale też tak jak zerknąłeś w dół, to, to też z sześć pięter może.
No. Piotruś. No i ile to jest pięter, ty mi powiedz, chłopcze? Od schodu.
Ty, o, tu, o tutaj, teraz, o teraz stąd widać to z, za dwa piętra jak nic. Dwa, dwa, dwa jakby poziomy, nie?
No, a tam?
A iść pan.
Idziesz?
I łapami nie wymachuj. Ty, nie, nie no, kurwa.
No to były jakieś kiedyś te. Eee, jakieś wejście.
Przy, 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 przysypane, że, żeby tu dziury nie było. Co, idziesz? Ty, yy, tak, tak, tak od samego patrzenia to wejść się wejdzie na pewniaka, ale właśnie z, z zejściem gorzej. Tutaj, tutaj to też, o, jama.
Tak, tak.
To, to zarośnięte, tutaj nie ma co włazić. Tu, Pieczka, tu, tu, Pieczka, tu, tu na balkon nie wyłaź, bo tu zaraz od razu jamę masz.
Dobra, ja rękawiczki na szytruję chociaż na jedno piętro, nie? A ty idziesz dalej?
Właśnie tak się zastanawiam, ty, bo jak w, w, wleź się wlezie, a, a zleź się to tak...
O tak o, będę szedł sobie, o.
A zejść?
A zejść?
Zobaczymy, jedno wejdę, nie?
Chcę zobaczyć, jak Pieczka będzie gdzie schodził.
O kurwa, no widoki fajne, ale... Ale dźwięki robią, no.
<laughs>
Wejdę, wejdę, się.
Grunt to nie patrzeć w dół. A potem kurwa już wiesz, o spokojnie tak o.
Andrzej, tu z pół, z pół piętra to już wrażenie w dół robi.
Tam lepiej.
Tu może być ładny widok na nasze auto.
Syf będzie wyciągany. Na komin fajny widok będzie.
No.
Fabrykę ładnie widać.
Tam na górę jeszcze, patrzę, schody są. Wyjdziesz z tego?
Byłem tam też. Tam i jeszcze tam na górze jeszcze kawałek schodków jest. Kurwa, wiesz? O tutaj, tak.
Aha.
No. Zdjęcie fajne wychodzą, no.
Zrobię zdjęcie na buku.
Co?
Na buku. O Jezu, kurwa, na buku, kurwa, na Odrę.
Patrz, pieszka pod nogi.
No mów, co, co tu? No.
To, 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 to Odra tego?
Tak.
A to tam wszedł. A to trzeba było... Kurde, gdzieś tam na dach, to trzeba tam się do Odry, tak?
No. To jest, mówię, dla mnie ciekawe urządzenie, kurde. Komin i od razu przy kominie, kurde, jest ten, nie?
Eee, co?
E, zbiornik e, ciśnienia wody.
No, bo to tylko ja tam, tam, tam jakby z lewej strony byliśmy, tego to, że taki, taki zawór, nie?
A, to Odra, no.
No mówię, mówię, przy samej, kurwa, rzece, rzece to.
Oho! Nie, nie, nie wiem, czy będę miał odwagi.
Piotrek pierwszy wejdzie.
Ty to jest Andrzej, ja nie, a ty też były. Robert poszedł.
No, na górę! Oho! Piećka, czekaj, nie pchaj się, poczekaj tutaj na półpiętrze, bo tutaj dla, dla dwóch nie ma.
Nie ma, bo wszystko by było, to była dupa, nie? Nie.
Czekajcie, bo tu musimy się minąć jakoś sensownie teraz.
Czemu?
No, tutaj dla, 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 dla dwóch nie ma miejsca.
A to tam nie ma ani okienka, tam nic nie ma chyba, nie?
E, tylko e, ten e, na, na zbiorniki.
A to nie wejdziesz tam, tak?
Nie, tylko, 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 tylko ten.
To co, po co my tu wchodzili? Dawaj, schodzimy.
Ale widok epicki.
No tak się zastanawiam, kurwa, może faktycznie, kurwa, i tyłem, kurwa, trochę, kurwa, bezpieczniej wiesz, nie?
No. Mówię powoli, powoli, nie patrzysz tutaj, nie? Przodem poszedłeś jednak?
No to tak, to kurwa, inaczej się nie da.
Co?
Inaczej się nie da.
No tu to nogi miękkie, ale ja tak o, hop, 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 hop. Widzisz to? Nic, ja na siedząco schodzę, pierdolę. To będę drugi robił. Aby tutaj tylko. Dobra. To już zszedł? Słuchaj mi to jest trzecie, dobra. Gdzie Andrzej schodzisz? Na razie luz.
Co, wy na dół poszliście?
Ruch! Dobra, dwóch jest. Ale tu to najgorzej. Ciekawe, dobrze będzie tam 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 tam, wiesz? Tam gdzie rok, może nie ma nie wchodziłem na górę. Ale to to lajk.
Spokojnie, Robercik. Daj to, bo tu może ściany się przynajmniej trzymać, nie?
No ale no, nogi miękkie się robią.
Nie, u mnie tam, tam bardziej było miejsce, gdzie barierek nie było, tam dupy siedzieli. Tutaj to. Jeszcze jeszcze nie byliśmy na serii, tak? No. Ale byliśmy.
Nie, ale tu, tutaj te schody to miękkie nogi się zrobiły.
Nie ma. Trzy lata, kurwa, inwestowania to... Jest to, kurwa, pięter, panowie, kurwa, to osiem pięter to nic, kurwa.
Aha, o osiem na pewno będzie.
Ale kurwa, jak tutaj zepchnąć, kurwa, na górę, ja pierdolę.
Tu jakieś, te zwisające, post-apo jakieś. Andrzej, czekaj, no. Kurwa, to
Kurwa, tylko patrzysz, to kurwa się w głowie kręci.
Żebyś wiedział.
Patrz, a to jakie zdjęcie wychodzi? Zaraz spróbuję na przy połówce zrobić. Tych schodów. Tutaj jakie zdjęcie wychodzi? Fajne. Czekaj, Andrzej, bo ja muszę tylko ścianę stanąć, żeby całość dobrze. Te schody, fajnie są.
Ale tak jak Andrzej mówisz, że tak do, do góry popatrzysz, to we łbie się kręci.
No. No, te schody to kurwa. Jest kiedyś barierki, wszystko było, kurwa.
Było, ale to też e, z piętnaście dwadzieścia lat albo i lepiej, e, wiesz, w podobnym stanie e,
Gdzie my nie chodziliśmy?
To trzeba byłoby historii trochę poczytać, kurwa, o tym obiekcie.
stoi.
Andrzej, tu nie chodziliśmy.
No.
No, dobrze. Fajne.
Fajnie. Leje takie, kurwa, na górze. Jeszcze przedtem to nie było tak zarośnięte. Jak ja byłem, to samochód był widać, wiesz, nie?
Aha.
No.
Ale szczerze, teraz, tak jak teraz jest zarośnięte, to to jeszcze takiego klimatu trochę moim zdaniem dodaje.
Fajne, na schody, fajne. Będziemy nie...
No i ogólne zdjęcia to zrobimy już sobie z tej fabryki, wiesz, nie?
To mi te serwita strzeli, ja to postawię tą brzuchę.
No jak coś, to ja fotokija mam.
O, ile kurwa, tutaj był telefon.
No.
Torebki.
No.
Tylko jak to mówią, pewnie. Belki, panowie. Zawsze mnie zastanawiało to, kurwa, po co kurwa, w fabrykach były robione, kurwa, wysokie, kurwa, budynki, kurwa.
No.
Maszyny nieduże, a kurwa budynki wyjebane, kurwa, w kosmos.
E, tu, tu.